Cześć, witajcie, z tej strony Vipro. To kolejny odcinek na tym kanale i ze mną jest Tom Tom, przywitaj się.
Elo.
I Sparkusi no nie ma, bo... To znaczy jest Sparkusia, ale nie odzywa się, bo nie jestem u niej. Jestem u siebie w domu. I gramy? Tak, gramy, tylko ja może zagram Shelly. Nie chcę ulepszać, tylko grać Shelly chcę. To grasz, czy nie? Sparkusia. No, to lecimy. W ogóle nie patrzcie na nick, ale nie mogę się inaczej nazwać. Próbuję ją nauczyć, jak się inaczej nazwać, ale ona w pół nie umie. <laughs> Tak tylko mogę powiedzieć. Bo się obrazi, że tak powiedziałem na odcinku. Już się pewnie obrazi, ale tam dużo mnie to interesuje. O, Barley, dziękuję za zniszczenie skrzyneczki. Dla mnie. Jeszcze boss się tu narodzi.
Nie chcesz atakować bossa?
Nie. On gdzieś tam poszedł. Poza tym. Patrzę. Dobra, patrzę na dobry moment. Żeby wykorzystać, ale to nie był dobry moment. Jakby on to jakby... O nie, zabili mnie. Ciekawe, czy ona będzie kamperem, czy... Nie, idzie na bula. Czy nie idzie? Uff, ucieka. Dobrze ją nauczyłem, prawda? Tom Tom. Bo ją nauczyłem, jak ktoś jak zabił tego temu. No to. A, oni mają 9, nie, no spoko. O nie, ona teraz zginęła. A Dynamike już prawie ma ulta. Tak coś zakładam. Już prawie, prawie. Ostatni ten strzał i... Ja też mam ulta. Nabijamy sobie. Ja uderzyłem go.
<laughs> Ale ona się mega zrespiła.
No dobrze.
Obroniła cię. Przed Dynamike'iem.
Nie. Bo to by i tak nie wybuchło. O nie. No i zginęła. A ja też prawie zginąłem przez burzę. Zła. Zginę. Ciekawe, czy będę miał minus pucharki. Na pewno zginę, bo mnie biorą w kozi róg. Ale to zrobiliśmy! Ja tam kampiłem. No ale ją zabili, ale tak dobrze kampiłem. Plus 4.
No.
Nie, no spoko. Ale ja tam kampiłem, żeby ona się tylko odrodziła. W sumie nie miałem w tego planach, ale... O nie! 2 mi zostały, no dawaj, graj.
Dobra, tylko zmieniam zadymiarza sobie.
No. Na Rico? A możesz kogoś mniejszego, bo ja bardzo na nim dużo tracę.
Barleya też możesz, ale ja tylko tak mówię, że możesz.
Dobra, zagram sobie Barleyem.
Nie grałeś. Nigdy nie grałeś.
Grałem Barleyem.
A, dobra. A kiedy?
Jak sobie dropnąłem.
A.
Bo później, wiesz.
Tak, odinstalowało ci się.
Nie no.
Ja lubię, bo właśnie on ma takie coś, że właśnie tak strzela i ktoś może wziąć sobie darmowego cuba. Dynamike chce cię zabić. I nie, to właśnie boss nie jest dobry.
Ja chcę zabić bota.
No ten. Dynamike cię dobije, czy nie? Właśnie boss nie jest dobry, jak chodzi o te rzeczy. Ona go bije. Obija. To chodzi tam, żebyś rzucił, wiesz gdzie? Tam, gdzie ty jesteś, idealnie w twoje miejsce. Widziałeś? Chodzi właśnie o to w tym. No i zabiłem cię chyba. I dostałem minus. Zobacz, ile bym dostał na Rico minus, jak to jest dopiero 8 ranga, a Rico ma na 13. To co dopiero by się wtedy stało? Ja wybieram sobie ją, bo ja chcę na niej nabić. O, mam coś. Coś się dropnie? Nie. Nic, ale... O, ale zawsze widziane. Dobrze, 3 gamy.
Dużo masz w ogóle hajsu.
No, a ja mogę... Ja na chwilę zrobię cięcie, albo nie. Bo chciałem jej powiedzieć, żeby nie brała Shelly. <laughs> Bo ja lubię grać Shelly. Nawet powiem Tomowi. Tomel... Tom. Tom. Tom Tom. W sumie dobra nazwa. Ona będzie biła jedną, a ja drugą, tak? Ja jej będę pomagał. Co ja jestem szybszy od niej? No tak, niej. No patrzcie, jestem szybszy. Więc ona jest szybsza. Co? To dziwne, że jest niby szybsza. Dobra, już mam trochę do ulta. Zawsze to coś. A ona z Dynamike'em. On widzę, że używa coś ulta. Idę na niego i pewnie i pójdzie. Ale on to robi. Ja chcę to...
<laughs> Jak się skampił?
No kampi się. To ciekawe, co teraz będzie z Nitą. Co zrobi z Nitą? To elo. A, idzie na nią boss. Okej. W sumie spoko.
Ja biję już po 2000 bossa, co dopiero będzie. Nie, to już... Ja już się wdam w tego bossa. Tam jest leczonko tej. Piper.
Pam.
Pam. Co ja mówię. Ale Daryl to zrobił. Pięknie.
Bo on tam kampił.
Nie, on nie kampił, on się odrodził. Zobaczysz sobie, jak później będziesz oglądał filmik. Tak on pięknie to zrobił. Dobra. Chciałem sprawdzić. Wdam się z nim. Ja go zabiłem pięknie. Mam już 11 cubów. Co ona się boi tej Nity? O, ja też się boję. Nie, już się nie boję. Bo Daryl był na ultu. Miał ulta.
Dobra, i teraz Jean zginie, Daryl się odrodzi. Wy zabijecie Daryla.
Raczej...
No on zginie.
A! A ja myślałem, że to nie jest ostatni team. A to pięknie, plus 9. To nieźle się robi.
I do Shelly
I do Shelly ta ósma ranga.
ósma ranga.
Nie, to spoko. To spoko meczyk. Ej, czekaj, otworzysz... A, myślałem, że mam do otworzenia skrzynkę.
Nie, nie masz.
Nie myślałem. Kim chcesz? No, ja nią w ogóle nie gram. To chyba widać nawet. <laughs> To nawet widać, że nią w ogóle nie gram. Nie chcę do niej Star Powera. Ja chcę do Shelly Star Powera.
No. Zmienia zadymiarza.
Kto? Ona? Nie. Dopiero teraz. Jeszcze ma 15 sekund albo ją wywalam z teamu. Okej. <laughs> Nie, to spoko. Moi koledzy lubią grać ten bólem.
No, ja też lubię Bula.
Ja nie lubię. Bardziej lubię Shelkę, bo ona ma większy dystans. Dobrze. Ale pięknie to zrobiłeś. Chciałem powiedzieć zrobiłaś, bo to dziewczyna, ale... A nie Bibi. I z nią w teamie ten, jak on się nazywa, Brock. To nikogo nie ma. W tych krzakach może ktoś być. Raczej nie. Bo on by tak to... Się. Ale jakbyś miał Barleya, to by tak było pięknie. Dlaczego ty idziesz w kampy? Dlaczego ty idziesz się kampić? Kampienie jest słabe.
O, znalazła mnie.
O Jezu, bo nie wiesz, że ty tam masz takie coś jak strzałka, gdzie jest twój team? To chyba tego nie rozumiesz. On ciebie wepchnęła do burzy. Brawo.
Brawo, Sparkusie. O. Idealnie ją trafię.
A ja się zaraz odrodzę. Nie lubię takich akcji.
Jakich?
Może się odradzam w środku bitwy.
Masz ulta.
Wieża!
<laughs> I od razu zniszczona. Tak, od razu ci zniszczyli ulta.
Nie! Ała, ała, ała.
Ginie. Ale plus 4. Nie no, spoko.
No też dobrze.
Jak na trzecią rangę, to słabo. <laughs> Jak ona na trzecią rangę. I tylko 8.
No, u
Ja biorę szelkę.
mnie, no, w znajomych to ja mam, no, kogoś, kto ma tam 3000 pucharków i ma Crowa, Spike'a i Bibi, tam będę musiał chyba na,
No, to nieźle. To ostatni mecz i już zakończymy. Ostatni mecz i już kończymy, bo chcemy z koło 11 minut. To znaczy 10 minut chcemy, ale to jeszcze ostatni mecz.
no, a później pewnie, nie wiem, co będziemy robić. Oglądać coś na YouTube'a?
Nie wiem. Później będziemy coś tam robić. Może grać, ale poza, żebym sobie trochę nabił pucharków z tą tego El Primo. Nabijam sobie ulta, ale on też. Nie, spoko. Nabijam sobie w pół ulta. No, prawie nabijam sobie na nich ulta. No, już na nich nabijam sobie ulta, więc mogę zabrać, więc mogę spokojnie.
O tak zrobić.
Nie, <laughs> nie, właśnie nie.
A chcesz ich dwóch wziąć?
Tak. Dobrze pomyślałem. Dobrze pomyślane. Ale ja też tak <laughs> pomyślałem. To XD. Takie.
Ja raz kiedyś zginąłem w krzakach, a miałem 12 power cube'ów i później kolega poniszedł, a ja się akurat odrodziłem i tak akurat biliśmy się.
Dobra, nie. Nie. Albo nie. Albo jak Power Cubesów zebraliśmy.
Tylko trzeba go zabić. Jego.
A to ja z dystansu już biję po 1000. Nie, to koleś. Ja cię zabiję na kilka razy, no. Właśnie o tym mówiłem.
No to już macie 10 power cube'ów.
Przeze mnie i przez mojego ulta. Widzę, że oni są gdzieś w tamtą stronę, bo tam poszedł boss.
No i to jest Barley.
Jaki mają team? Barley i Rico, bo widziałem jego strzał, tak. Ale my mamy 10 Power Cube'ów, więc...
A oni mają tylko 5.
No, ale z bossa już będą mieli więcej. Ale nie sądzę, żeby sobie poradził z tamtym bossem.
Ja idę ci pomóc, gościu. Proszę bardzo. Nie, zabijesz mnie! Zabije mnie! Kurde, jeszcze Rico ze swoim ultem, ale to było OP. Ale to oni zrobili OP. Ja chciałem sobie wziąć 3 Power Cube, a to oni zabrali jeszcze moje. Tak, to ja się zaraz odrodzę i ci pokażę dopiero, co to jest. Co? Ale oni to wygrali. A ona to zrobiła słabo, bo by bardziej mogła być kamperem. No ale może będę miał skrzynkę? Nie. To już kończymy odcinek. To subskrybujcie, lajkujcie i elo.